Bardzo dobrze, bardzo pozytywnie. Dwa tygodnie temu spędziłem tutaj super tydzień na wspinaczce wysokogórskiej na rowerku. E, teraz przyjechałem pobiegać, także na pewno za rok tutaj też przyjadę.
Szósty raz uczestniczę w tym biegu.
To już czwarta edycja, to znaczy czwarty mój start.
W tamtym roku ukończyłem wszystkie cykle tych zawodów Mountain Marathon.
Pierwszy raz przyjechałam, spodobało się, pierwszy cykl zawodów, także kolejno wszystkie pięć pod rząd.
Takiego wysiłku nie da się ponosić w imię nagród czy jakichś dóbr materialnych. To naprawdę robi się dla samego siebie, dla takiej wewnętrznej satysfakcji, poczucia zrobienia czegoś ważnego w życiu.
Coraz więcej biegaczy startuje w biegach górskich, to jest pozytyw i plus. I myślę, że ten cykl, cykl właśnie Mountain Marathon ma dużą przyszłość.
Te zawody to zawody, w których liczy się tylko kolejny krok i kilka metrów przed sobą i tak naprawdę człowiek nie widzi nic więcej.
Dlaczego biegasz? Po co biegasz w ogóle?
No daje mi to kupę radości. Połowa facetów niech będzie wyprzedzona przeze mnie.
Bieganie górskie to jest mój żywioł. Myślę, że jest bardzo ciężko, ale jeśli ta pasja jest naprawdę silna i tak samo więzi z rodziną, to myślę, że się da.
Dopiero gdy się wbiega na metę, gdy już można y, odpocząć, to, to zmęczenie tak przychodzi i wtedy jest taki wielki szok, ale jest wielka radość i to jest, tak się nawzajem przeplata.
Ja bym chciał bardzo pochwalić organizatorów, dlatego że to jest mój trzeci bieg. Przez tego organizatora organizowany drugi raz, bo to jest druga, znaczy druga edycja tutaj w Karpaczu. I w tym roku było wszystko jak należy.
Bardzo fajna organizacja.
Startuję od lat, także mówię, jestem zadowolony, podoba mi się impreza bardzo.
Po prostu wspaniała organizacja. Aż żal, że dzisiaj ostatni już.
Bez biegu niemożliwe żyć.